Dobry wieczór, Magdalena Antoszak, minęła godzina osiemnasta trzydzieści. Zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. A na początek zobaczmy, co dziś przygotowali nasi reporterzy. Miejsce służące przemysłowi sceną dla sztuki.
Jestem przekonany, że jest to pierwsze wydarzenie, które zrealizowaliśmy, ale nie ostatnie.
Awanse, wyróżnienia i oficjalne powitanie pani generał.
Moim marzeniem jest tutaj zawodowym prewencyjnie zwiększenie naszego samodzielnego pododdziału prewencji policji.
Jeden przenosi w czasie, drugi w bajkowy świat. Przepiękna muzyka klasyczna w surowym anturażu kamieniołomu, delikatne smyczki i industrialne tło. W sercu Opola nad turkusową taflą kamionki Odra jeden T V P trzy Opole we współpracy z cementownią Odra zrealizowały widowisko Muzyka o zmierzchu. Państwo także będą mogli zobaczyć to niezwykłe wydarzenie. Premiera na naszej antenie już jutro.
Zachodzące letnie słońce i miejsce, które przez lata służyło przemysłowi, a stało się scenerią do widowiska pod tytułem Muzyka o zmierzchu – klasyka. Kamieniołom Odra jeden wypełniły subtelne dźwięki kwartetu smyczkowego.
Nigdy nie byłem w takim miejscu otwartym na koncercie. Pierwszy raz tu byłem na takim wydarzeniu, gdzie była czynna kopalnia cementowni, a teraz jest miejscem spektaklu.
Muzyka łagodzi obyczaje.
Obyczaje, no, w związku z tym.
Dokładnie, trzeba, trzeba korzystać zawsze. Wtedy, kiedy...
A muzyka w pięknym otoczeniu przyrody?
A to tym bardziej, tym bardziej właśnie.
Tym bardziej, tym bardziej. A tu, tutaj jest rzeczywiście przepięknie.
Partnerem wydarzenia była cementownia Odra S A w Opolu. Nietypowy, pełen muzycznych wzruszeń sposób wykorzystania tego miejsca sprawił, że odkryto potencjał zrekultywowanego wyrobiska na nowo.
Pierwsze takie wydarzenie w historii. Cementownia to praktycznie całe moje życie. Pracuję tutaj już ponad dwadzieścia pięć lat. Jest to pierwsza moja praca. No jest to dla mnie taki drugi dom.
To miasto wyrosło na przemyśle, na przemyśle cementowym. I dlatego my jesteśmy odpowiedzialni za miasto, miasto za nas i chcemy, żebyśmy wspólnie tworzyli piękno, które tu dzisiaj mamy. Możemy sobie na to piękno popatrzeć i jeszcze dodać kilka wspaniałych nut.
Przygotowaniem i realizacją spektaklu słowno-muzycznego zajęła się redakcja T V P trzy Opole.
Bardzo nam zależy na tym, aby takie wydarzenia były realizowane na terenie Opolszczyzny i bardzo nam zależy, żeby one trafiały do widzów Opolszczyzny, ale też całego kraju. To miejsce, w którym kreujemy naszą rzeczywistość kulturową, to miejsce, w którym chcemy W przyszłości kreować i jestem przekonany, że jest to pierwsze wydarzenie, które zrealizowaliśmy, ale nie ostatnie.
Podczas widowiska zabrzmiały utwory Mozarta, Vivaldiego czy Bacha, znane i uwielbiane przez wieki. Repertuar wybrały artystki z zespołu Cosmic Sound, które występowały już na różnych scenach.
Miałyśmy przyjemność grać w różnych wyjątkowych miejscach, takich jak lotnisko, jak stadion, oczywiście sale koncertowe, ale w tak pięknych okolicznościach przyrody nad jeziorem jeszcze nie grałyśmy, także jest to nasz pierwszy raz.
Premiera muzyki o zmierzchu na antenie T V P trzy Opole już jutro, w niedzielę o godzinie siedemnastej. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Serdecznie zapraszamy na jutrzejszą telewizyjną premierę. A teraz w Kurierze Nysa, która gościła wojewódzkie obchody Święta Policji. Na uroczystym apelu wręczone zostały między innymi odznaczenia państwowe oraz awanse zawodowe. Garnizon opolski miał dziś też okazję oficjalnie powitać panią generał, komendant wojewódzką policji.
W opolskim garnizonie służy dwa i pół tysiąca policjantów. Na co dzień wykonują zadania patrolowe, operacyjne i dochodzeniowe, zapewniając bezpieczeństwo mieszkańcom regionu. Funkcjonariusze w ubiegłym roku musieli sprawdzić się nie tylko przy swoich standardowych zadaniach, ruszyli też na pomoc mieszkańcom regionu dotkniętym skutkami powodzi.
To nie tylko rota ślubowania i zobowiązanie pomagania, ale każdy z nas ma chęć udzielania pomocy. Nie tylko ci, którzy byli w służbie, e, udzielali wsparcia, ale również i ci, którzy byli poza służbą, chętnie udzielali pomocy.
Ta sytuacja powodziowa wymagała o wiele większego zaangażowania policjantów, o wiele większej liczby policjantów, po to, abyśmy mogli być bezpiecznie, ale też aby mieszkańcy, którzy na przykład się ewakuowali, mogli wiedzieć, że ich mienie jest bezpieczne.
Dzisiejsza uroczystość była okazją nie tylko do podziękowań, ale też do wręczenia odznaczeń i awansów zawodowych. W sumie w tym roku otrzymało je ponad trzystu pięćdziesięciu funkcjonariuszy opolskiego garnizonu. Mundurowi też oficjalnie powitali swoją komendant już w randze generała.
Nobilitacja dla danego województwa, bo jednak to widać, że centrala, że rząd, że minister spraw wewnętrznych, już nie mówiąc o prezydencie Rzeczpospolitej, widzi potrzebę uhonorowania.
Jak przyznaje sama świeżo upieczona pani generał, przed opolskim garnizonem jest sporo wyzwań.
No moim marzeniem jest tutaj zawodowym prewencyjnie zwiększenie naszego samodzielnego pododdziału prewencji policji. Czekamy na to, zobaczymy, czy ono nastąpi. Natomiast chciałabym, aby były utworzone w garnizonie opolskim oddziały prewencji.
Kobiet na wysokich stanowiskach w województwie opolskim przybywa.
Też mamy jedną z dwóch dyrektorek Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Mamy kobiety, które naprawdę bardzo rzetelnie pełną, spełnią swoje obowiązki, bo takie jesteśmy, bardzo zadaniowe.
Nadinspektor Magdalena Nguyen-Fudala to druga w historii opolskiej policji kobieta ze stopniem generała. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.
Święta Anna, babcia Jezusa, jest główną patronką diecezji opolskiej. Jej kult na Opolszczyźnie nieprzerwanie trwa od ośmiu wieków. Święta Anna jest patronką matek, kobiet rodzących, wdów, dziadków, żeglarzy oraz ubogich. Na uroczystościach odpustowych w sanktuarium na Górze Świętej Anny była Hanna Honisz.
Kult świętej Anny, głównej patronki Śląska Opolskiego na wzniesieniu nazwanym później jej imieniem, trwa od końca piętnastego wieku. Nazywana jest tutaj świętą Anną Samotrzecią i przedstawiana jest razem z Maryją i Jezusem jako łączniczka pokoleń. Z okazji uroczystości odpustowych przyjeżdżają na górę świętej Anny nie tylko Ślązacy.
Też jestem dziadkiem, dlatego przyjeżdżam już teraz. No i wiadomo, imieniny babci, a się jeździ na Śląsku na urodziny i na imieniny.
Każdego roku przeważnie przyjeżdżam.
Z daleka pan przyjeżdża?
Z Kolonii, z Niemiec.
Z pokolenia na pokolenie jak najbardziej, od naszych dziadków, przez rodziców, teraz do nas i przez dzieciaki. Pierwszy raz w takim komplecie jesteśmy tu, ale my tu z pobliska, także często odwiedzamy, pielgrzymki zaliczamy, nie? Prosimy o zdrowie dla rodziny.
Czego się od tej świętej Anny można uczyć?
Wszystkiego. Przede wszystkim miłości, dobra i że rodzina jest najważniejsza.
Gotycka rzeźba świętej Anny Samotrzeciej została przeniesiona do świątyni na Górze Chełmskiej jeszcze przed przybyciem zakonników.
W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku przyszli tutaj franciszkanie, którzy w związku z tym, że Maryja Niepokalana jest ich patronką, czcili również w sposób szczególny jej matkę, w której łonie dokonało się niepokalane poczęcie dziecka, czyli Najświętszej Maryi Panny za sprawą i za łaską Bożą.
Apokryfy opisują, że święta Anna i jej mąż Joachim długo oczekiwali potomstwa. Ich upragniona córka została matką Syna Bożego. Kult na ziemiach polskich obecny był z pewnością już w trzynastym wieku w kaplicach książęcych Piastów, a rozwijał się prężnie dzięki wyprawom krzyżowym.
Europejscy rycerze, ale też i zakonnicy, i księża zmierzali do Ziemi Świętej, by ją wyzwolić od, jak uważano, bardzo złych ludzi. I wtedy rozwinął się ten kult, który miał świętą Annę jako patronkę tych, którzy przygotowują większe rzeczy.
W diecezji opolskiej święta Anna czczona jest szczególnie oprócz Góry Świętej Anny, także w Oleśnie, Opolu Czarnowąsach czy Opolu Chmielowicach. Uroczystości odpustowe potrwają do niedzieli. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a przed nami kolejne informacje z regionu w skrócie. Zapraszam.
Pożar mieszkania w Kędzierzynie-Koźlu. Ogień wybuchł na trzecim piętrze bloku mieszkalnego przy ulicy Stolarskiej. Ze spalonego lokalu ewakuowano piętnastolatkę, która trafiła pod opiekę ratowników medycznych. Na miejscu działało siedem zastępów straży pożarnej. Druhowie po opanowaniu pożaru przystąpili do kontroli pozostałych mieszkań.
Kolizja dwóch samochodów na autostradzie A cztery przyczyną utrudnień na nitce w kierunku Wrocławia. Do zdarzenia doszło między węzłami Opole Zachód i Brzeg. W kolizji nikt nie ucierpiał. Po czternastej kolejny, tym razem wypadek na tej samej wysokości A cztery w okolicy wsi Sarny Wielkie. Zderzyło się sześć samochodów w obu kierunkach. Jedna osoba została ranna. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej przewiduje kilka bardzo mokrych dni. Lokalnie na metr kwadratowy może w ciągu godziny spaść od pięciu do dziesięciu milimetrów wody. Deszcze mogą być stacjonarne, więc suma opadów może spowodować lokalne podtopienia. Równolegle I M G W ogłosił alarm burzowy pierwszego stopnia dla całego województwa opolskiego. Zagrożenie nawałnicami ma trwać do godziny dwudziestej pierwszej.
Wojska Napoleona znów oblegają Nysę i znów ją zdobędą. Rekonstruktorzy historyczni spotkali się już po raz kolejny, żeby zainscenizować oblężenie nyskiej twierdzy. Teren przy jednym z fortów znów stanie się areną bitwy z tysiąc osiemset siódmego roku. To jej jubileuszowa dwudziesta piąta odsłona.
W tym roku mamy już dwudziestą piątą edycję Dni Twierdzy Nysa. Zaczęło się w dwa tysiące pierwszym roku. Od wielu lat przyjeżdżają do nas rekonstruktorzy z całej Polski, najdalej to z Gdańska, Czesi i okoliczni, i dalsi, i rekonstruktorzy z Niemiec. Wszystkie formacje, które służyły za czasów napoleońskich, u nas się pojawiają.
Jeżdżę na rekonstrukcję ogólnie już od jedenastu lat praktycznie. Na Bitwę o Twierdzę Nysa jestem za każdym razem. Przyciąga mnie tutaj w ogóle ta atmosfera i klimat tego, że to jest taki zamknięty teren, jest to w miejscu, no wszyscy są tak zrzeszeni tutaj ze sobą. Super jest atmosfera przede wszystkim.
Tu jesteśmy od wielu lat w Nysie, zawsze z naszymi przyjaciółmi tutaj z Nysy. Bardzo fajna impreza. Oddział mój stanowią i uczniowie, bo jestem dyrektorem zespołu szkół w Rypinie, uczniowie, studenci, osoby dorosłe. Jak tutaj widać, bardzo wielu ludzi. Oddział liczy dwadzieścia parę osób, jeździmy bardzo często.
Kilkuset strażaków rywalizuje w ten weekend w Przechodzie. Trwają tu zawody w piłce prądowej. To wyjątkowa dyscyplina strażackich sprawności, która korzeniami sięga niemal stu lat.
Gra polega na tym, żeby strumieniem wody wytwarzanym przez motopompę wbić piłkę do bramki. No proste zasady, bardzo proste. Po prostu trzeba trafić strumieniem wody w piłkę i ulokować ją w bramce. Gramy dwa razy po pięć minut ze zmianą stron. Strumień wody na krzyż, drużyna w jedną, w drugą stronę gramy i próbujemy wbić tą piłkę.
Oficjalny turniej rozpoczął się w dwa tysiące drugim roku, ale tradycje gry w Wasserballa w Przechodzie sięgają już czasów przedwojennych. To wynika z kolei z ustnych przekazów. Mamy w tym roku dwadzieścia cztery drużyny i to jest nasz taki limit po prostu organizacyjny, bo chętnych mamy dużo, dużo więcej. Generalnie drużyny są praktycznie, mogę powiedzieć śmiało, z całej Polski, ale i z zagranicy, bo są nasi sąsiedzi z Niemiec i z Czech.
Jesteśmy tutaj od dziewięciu lat, z Dolnego Śląska przyjeżdżamy, z kilku województw w sumie przyjeżdżamy, zabezpieczając medycznie to wydarzenie
E, Co roku trzeba mieć dużo pary w rękach, bo to jest mega ciężka fizyczna praca. Mm, e, No to jak słychać w tle e, ryk silników, to jest wszystko na najwyższym, e, na najwyższych obrotach i ta moc jest też w rękach odczuwalna, więc jak się gra dwa razy po pięć minut, naprawdę trzeba mieć kondycję.
Upamiętnia ważne, a często zapomniane wydarzenia z historii regionu, w tym wykupienie się lokalnego chłopstwa z pańszczyzny. Dziś mieszkańcy Kadłuba Wolnego w gminie Zębowice odsłonili mural, który powstał w ramach programu Opolska Wieś Malowana. Na miejscu był Jakub Słupecki.
Mieszkańcy Kadłuba Wolnego obchodzą dziś czterystodwudziestolecie swojej miejscowości. Miejscowości, która jest ewenementem na skalę Polski, jak i Europy. To za sprawą wykupienia tutejszych ziem przez lokalnych chłopów, którzy w ten sposób zerwali z feudalizmem.
Rok tysiąc sześćset piąty, y, mieszkańcy, chłopi, siedmiu chłopa dokładnie, z-, postanowiło wykupić się z poddaństwa i pańsz-, i pańszczyzny jak całą wieś, co jest tak naprawdę wielkim ewenementem na skalę Europy, ze względu na to, że z poddaństwa i pańszczyzny zostali uwolnieni wszyscy mieszkańcy dwieście lat później, a tutaj mieszkańcy wykupili całą wieś dla siebie na wolność.
Do naszych czasów przetrwał dokument potwierdzający wykupienie tych ziem przez lokalnych chłopów. Został on jednak ukryty po to, żeby jego treść przetrwała na wieki.
Tylko kilka osób wie, gdzie one są ukryte, przechowywane w specjalnej skrzyni i przez lata tylko kilka osób wiedziało i do dziś tylko kilka osób wie.
Mieszkańcy Kadłuba Wolnego upamiętnili dzień powstania swojej miejscowości przy pomocy specjalnego muralu, który powstał w ramach marszałkowskiego projektu Opolska Wieś Malowana. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Natomiast Biedrzychowice również mogą pochwalić się już kolejnym muralem. Ten powstał z myślą o najmłodszych mieszkańcach, którym drogę do przedszkola umilą gęsiarka, zając i jeż oraz pani Zima. Małgorzata Lis-Skupińska.
Żyła stara królowa, stary król już nie żył. Miała córkę, którą chciała dobrze wydać za mąż. Tak właśnie się zaczyna baśń braci Grimm. Oni nie przypuszczali, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Biedrzychowicach właśnie gęsiarka trafi na mur tutaj okalający przedszkole.
Właśnie, gdyby bracia Grimm o tym wiedzieli. Na pewno gdzieś tam z góry spoglądają i są usatysfakcjonowani, że po tylu latach ktoś pamięta o tych bajkach, które mają swoją wartość taką niezniszczalną do dzisiaj. I tu właśnie na tym murze obok przedszkola naszego, który był bardzo zdegradowany, gmina obiecała, że wyremontuje ten mur, a my z pieniędzy pozyskanych od Urzędu Marszałkowskiego z konkursu Opolskie Malowane właśnie ten mur pomalujemy I został taki, a nie inny właśnie wybrany motyw, ponieważ musi on nawiązywać do przedszkola, do dzieci. Musi być miły kolorystycznie pod każdym względem. I tu właśnie postanowiliśmy po konsultacjach, że będą to te postacie z baśni braci Grimm.
Chociaż są góry, których nie ma u braci Grimm w Gęsiarce, a jeż nie ma papierosa.
Jeż nie ma fajki, a zając nie ma papierosa, ze względu na to, że jednak to byłoby niewychowawcze dla przedszkolaków. A góry tak sobie wymyśliliśmy, że mieszkamy w takim pięknym miejscu pomiędzy Górą Świętej Anny i już jednak Sudetami, Kopią Biskupią. Dlatego jest właśnie ta panorama tych gór. Myślę, że to też nawiązuje do miejsca, w którym żyjemy.
No właśnie miejsce, w którym żyjemy, Biedrzychowice. Gdybyście Państwo byli ciekawi, tutaj jest jedenaście murali, które można obejrzeć. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
I tą informacją kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Ja zapraszam jeszcze na T V P trzy Opole w chmurze Sport Opolski i prognozę pogody. Dziś o przechodzących nad Opolszczyzną burzach będzie mówiła Wiktoria Marszałek. A ja zapraszam jeszcze na nasze ponowne spotkanie o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Miłego wieczoru, do zobaczenia.